I ona po obejrzeniu kilku odcinków mówi, aha, czyli to jest gość, który nie jest jakby obiektywny do końca, tylko wybiera sobie jakieś osoby, które są gdzieś tam słabe w internecie, na słabej pozycji i je ciśnie, że on ma kilka osób wybranych, o których od kilku lat nagrywa filmiki. Ale nie, no nie nagrywa, nie ciśnie tak bardzo, jak na przykład mnie, nie ciśnie tak bardzo innej osoby, która też zrobi coś źle. On ma tak, że kogoś sobie wybiera i tak mega mocno tą osobę ciśnie.
Ja słuchałem, znaczy ja często słucham sobie jego rzeczy ze względu na to, że...
I uważam, że jest głupi. W sensie generalnie, na przykład, nie wiem, po tym jak mówi o jakichś piosenkach, na przykład, nie wiem, oceniał piosenkę Marcysi i ona tam mówi szklanki.
Mhm.
No kurwa, szklanki to są buty do tańczenia na rurze, a on myślał, że chodzi o szklankę taką do picia wody i on totalnie jakby, ja na przykład, wiesz, już jestem dwie myśli do przodu, że już coś interpretuję, a on jakoś w taki głupi sposób, trochę ma taką mentalność dzieciaka i może dlatego lubią go dzieci.